No i witajcie w drugiej części dnia. Jest godzina dziewiętnasta dwadzieścia siedem. Kombajnista jest już w drodze. Zaraz zaczniemy koszenie. Jeszcze coś dzisiaj może pszenżyta złapiemy. Mam taką przynajmniej nadzieję, że jeszcze nim rosa siądzie, to jeszcze ze dwie te przyczepki ukosimy chociaż. I ogólnie co, pięć hektarów pszenżyta zostało. Może z połowę dzisiaj polegnie, a resztę najwyżej jutro. No zobaczymy, jak to sypie. Będę wiedział, z iloma przyczepami się podstawiać pod ten sztynks. Yy, ogólnie co, ja jestem już po obrządkach. Uczepiłem przyczepy, obrządziłem, to znaczy na głównym gospodarstwie te jałówki, wszystko tam poogarniałem jak należy. Uczepiłem przyczepy, powysprzątywałem tam, gdzie co trzeba było jeszcze. No i ruszyłem na drugą filię, obrządziłem, bo te pola no, znajdują się na obrzeżach wioski, gdzie ta filia się znajduje. Tak więc blisko nich. I teraz właśnie posiedziałem chwilę, poczekałem, aż spokojnie kombajnista skończy poprzednie zlecenie. I jadę, podstawiam się, zaraz zapewne będzie na polu. No i coś spróbujemy ukosić. Powinna słoma jeszcze do tego już przeschnąć, ta co dzisiaj przerzucałem. Także jutro po południu czy od wieczora można będzie jechać wszystko pobelować. Mam nadzieję, że jutro wczesnym popołudniem będziemy kończyć te koszenie, bo dzisiaj to jest pewne, stuprocentowe, że wszystkiego nie wymłócimy. No to normalne, że gdzieś tam do dziewiątej, do dziesiątej to maks. Także spokojnie odwozu mi starczy do tego czasu. Aby te dwie przyczepki omłócić, to myślę, że już połowa legnie. Tak jak będą dwie pełne z dwóch i pół hektara tego pszenżyta, to będzie i tak naprawdę fajny wynik. No jeszcze te pola trzeba do kultury doprowadzić, no troszeczkę powapnować na pewno, troszeczkę wygnoić i powinny zacząć rodzić jak należy, bo tutaj jest trzecia klasa miejscami, no, miejscami, na znacznej części, także potencjał jest spory, tak jak na moje gospodarstwo, to jedne z najlepszych pól, gdzie teraz się właśnie znajdujemy. Tutaj widzimy te pszenżyto, no i nie bez kozery ono wygląda tak jak wygląda, mimo że jeszcze tutaj wymaga to, powiedzmy sobie szczerze, dopieszczenia ta gleba, ale już i tak nie jest źle. Już to drugi rok w uprawie, wcześniej jeszcze przede mną rok też to uprawiał, także już trzy lata jest w jako takiej kulturze doprowadzane i myślę, że już na czwarty rok będzie Będzie już w porządeczku. O, widzicie, tu kombajny koszą po całości. Żniwa na pełnej. No pogoda błysnęła, to i żniwa ruszyły. Dobra, mam telefon na linii, także muszę kończyć ten prolog, wstęp do drugiej części. Za moment widzimy się przy koszeniu. No to powoli zaczynamy koszenie. Pierwsze kółko zrobione. Słomy jako tako. To i ziarna też powinno być jako tako. Ciekaw jestem, ile pozwoli nam wykosić dzisiaj. Nikt nie będzie się tam chciwił po nocy, ale co się da, to złapiemy. Jeszcze mam dwie przyczepy w dyspozycji, to <laughs> jest na co sypać. Nie ma stresu. Już dzisiaj pewnie rozładunku nie będzie, ale jutro z rana trzeba będzie pykać. Zaraz zjadę z drogi, żeby nie stać na drodze, nie blokować. I tyle. Niech robota idzie. A ja w międzyczasie zmontuję film wam z dzisiejszego poranka. O, to o ludzkiej porze wrzucę, bo już godzina dwudziesta, to nim go zmontuję, to gdzieś po dwudziestej pierwszej będzie, czyli tak po bożemu. Jest godzina dwudziesta trzydzieści. Powoli zapada mrok, ale kosimy. Taka lekka rosa jest, ale na pszenżycie ona tak bardzo nie szkodzi, tak? Pszenżyto właśnie później łapie wilgoć i później ją oddaje. To jest takie specyficzne zboże. Nieco tu wykoszone, a już prawie jedna przyczepka jest. Pewnie jak to by wysypał co ma, to by już była pełna tamta autosanka. Także może i się nie zmieści z tego kawałka wszystko. Ale na jutro zostanie reszta, bo tu jeszcze to mamy do wykoszenia. Aby się udało skosić te dwie pełne przyczepy, to już bym się cieszył naprawdę. Tak to wygląda, proszę Państwa.
Ogólnie przed chwilą też mierzyłem wilgotność ziarna, no to wyszło trzynaście z haczykiem. Już nie pamiętam ile, trzynaście i siedem chyba. Także jest spoko, nie ma co narzekać, to już takie zboże, to już można kosić i bez zastanowienia. Bardzo suchsze prędko nie będzie. Już chcę mieć po żniwach, bo chcę trzeci pokos traw zacząć i oborniki poogarniać, także jutro może z rana coś się uda troszeczkę z tych budek powyrzucać. Także wszystko się skumulowało. Miałem oborniki poczyszczone przed żniwami, żeby na żniwa mieć spokój, a że się one rozciągnęły w czasie niesamowicie, no to już czekam końca, żeby zrobić porządek i tak jak mówiłem, już rozrzutnikiem nie będę się bawił, tylko prosto na przyczepy i jak najszybciej to powywozić, bo już, no bo już się robi wszędzie pełno. No i dobra, mamy godzinkę dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem czasu lokalnego i na dzisiaj koniec. Dzisiaj kończymy. Udało się te dwa i pół hektara wykosić. Zaraz włączę wam światełka i powiem wam, że jest przyjemnie, bo patrzcie, widać, nie widać, dwie pełniutkie przyczepki z dwóch i pół hektara, czyli tak no powiedzmy koło siedmiu ton z hektara gdzieś powinno być, bo myślę, że na nich to po osiem ton to jest, na tych dwóch przyczepach szesnaście powinno być, tak piętnaście, szesnaście to ton, no to na pewno. Według mnie, in my opinion. Dobra, przeredukuję bieg, bo szkoda te czubki rozsypywać, rozsiewać tutaj. I od razu przedni napęd załączę. A kurna, jak tu zawrócić, żeby w tych kolejnach nie porozsypywać. Dobra, to cisnę w tamtą stronę, w tamten brzeg. Bo tak jak tu się zacznę mleć, to ja w tych kolejnach porozpierniczam i tyle będzie. Tu trzeba ostrożnie i delikatnie z tym tematem jechać. Ale słomy też leży w opór, powiem wam, kurde molarz. Miło popatrzeć, jutro się będzie fajnie golić. Myślałem, że dzisiaj zrobimy sobie dożynki już, ale niestety się nie udało, bo no, późno kombajnista dojechał, no ile, godziny zabrakło. Żeby było godzinę wcześniej, to myślę, żebyśmy pociągnęli te pszenżyto już do końca i by był temat z głowy. Przyjadę, bo coś tam jakoś zwęża. To pewnie w ten ostatni przejazd trafiłem z klina. No, znaczy z klina, no nie w pełnym headerze.
Jadę. Już dzisiaj nie będę tego rozładowywał po nocy, bo to szkoda czasu na to wszystko. Już jest tak późno. Zajadę, będzie po dwudziestej drugiej. Deszczu nie nadają, patrzyłem na... Fajna stronka jest. Łowcy burz, tam oglądam ten kanał, czasami zerkam i oni tam patrzą na tych mapach prognozowych i podrzucili stronę, zobaczyłem Meteorologics. Eee, piszecie sobie Meteorologics, nie wiem, jak ktoś będzie chciał, to podlinkuję. I fajnie to się sprawdza, patrzę, w miarę to fajnie, tylko to tak długoterminowo bardziej nie, ale jeżeli chodzi o najbliższe godziny, no to, to do jutra wieczora na pewno u mnie bez deszczu. Ewentualnie jutro gdzieś tak dwudziesta, więc no kombajnista niech tam się zwija, bo też pewnie na koniec dnia do mnie przyjedzie. No tak mu też pasuje, kurczę, i mi pasuje, powiem szczerze, bo te pszenżyto, tak jak mówiłem, to jest bardzo specyficzne zboże i ono późno oddaje tą wilgoć z, no, z rosy z nocy. Jeszcze teraz, jak tych temperatur nie ma takich wysokich, no to jest szczególnie późno. Od czternastej mierzone było z ręki. No tak może jeszcze przed czternastą, czy po trzynastej te kłosy zbierane były. I wyszło czternaście i sześć. A tutaj zobaczcie, o godzinie dwudziestej tam z haczykiem było ee, tego trzynaście i siedem. I jeszcze przez kombajn przeszło. Więc to jest no, no spora różnica, no nie ukrywajmy. Robi to robotę. Mimo że słońca nie było, ale wiaterek, kurczę, można powiedzieć, pomógł w osuszeniu ziarna, także jutro, jutro będą dożynki, ostatnie dwa i pół hektara i będzie można podsumować te żniwa, ale, ale chyba, chyba za udane je zaliczymy, mimo tej pogody specyficznej, to jednak będą te żniwa udane. Jutro też teściu kosi, więc przyczepy dwie mi odlecą, ale na tamtą działkę myślę, że Golden Noc spokojnie wystarczy, zmieści, bo będzie podobna ilość tego ziarna. Może nawet troszkę mniej, bo tam kawałek łąki był wyorywany, osiemdziesiąt arów po łące. No i jednak pierwszy rok po łące to, to, to niby wygląda podobnie, ale z doświadczenia wiem, że sypać będzie słabiej, więc powinno na tą pomarańczową wejść. No ona niewiele mniej bierze jak te dwie, także, także jest realnie szansa. Także ja się wlokę powoli do domu. Macie taki bonusowy filmik ode mnie z rańca, wstawię go rano. Także myślę, że jako forma rewanżu za tą aktywność i za to podbijanie, Moich filmów. Także jeszcze raz gorąco zalecam, pole, przepraszam, zachęcam jeszcze raz gorąco do podbijania filmów i tam każda aktywność jest po prostu wskazana. Nie to, że ja tam o jakieś lajki żebrzę czy coś, ale po prostu widzę, że to ma fajne przełożenie i fajnie ten kanał się rozwija i też to daje mi takiej motywacji, wiecie, większej do tworzenia. No i może z czasem coraz ciekawsze będą treści, jak się tylko troszeczkę obrobię. Także no dzisiaj taki nowy nabytek wpadł, to tak pół żartem, pół serio ten odcinek. Taka niby mała rzecz, ale wiecie co, rozmawiałem ze znajomym, co właśnie ma taką maszynę typowo do przesuszania słomy na wynajem. Na pewno to jest lepsze, bo to te, te bociany tak zwane, nie wiem jakiej to firmy jest, to fajnie napuszcza tą słomę. To jest efekt, no powiedzmy sobie, trzy razy lepszy niż e, no, tego co ja zrobiłem, ale jak policzyłem koszt wynajmu, a koszt zakupu tej maszyny, to na ten kawałek taniej mi wyszło kupić tą starą zgrabiarkę niż wynająć tego bociana. <laughs> To jest taka ciekawostka, a to gdzieś tam w kąt się wstawi, zawsze się któregoś roku może znowu przydać do tej słomy przerzucania. Czy też na awaryjnie, no nawet wiecie, ta zgrabiarka kronę się popsuje, tak? Zostanie jakiś hektar, dwa do zagrabienia, no to jest czym. Biorę i grabię i, i tyle, i dokończę i, i robota idzie. No różnie to w życiu bywa, także zawsze lepiej mieć niż nie mieć. A takie, powiem wam, no złomki, no relikty. Jeść nie woła, stoi, to stoi. Kiedyś się może przyda. Także to na takiej zasadzie zakup, ale, ale już widzę, że po tej jednej pracy już się zwróciła maszyna, także już <laughs> jestem szczęśliwy i do przodu. Dobra, nie przedłużam tego filmu, to taki szybki rano do kawusi, także do miłego.